Usiądź albo połóż się wygodnie. Możesz zamknąć oczy, ale możesz też mieć otwarte. Oddychaj głęboko, spokojnie. Z każdym wydechem puszczasz napięcie. Tu panuje bezpieczeństwo. Z każdym wdechem wypełniasz się spokojem, zaufaniem, poczuciem bezpieczeństwa. Pomyśl, co chciałbyś, chciałabyś uwolnić, oddać do źródła. Masz teraz wybór. Masz gotowość, by uwolnić i oddać źródłu to, co ci nie służy. Wypowiedz to na głos albo w myślach. Oddychaj spokojnie. Jesteś bezpieczna, bezpieczny. Jesteś zaopiekowana, zaopiekowany. Stajesz w swojej mocy. Oczyszczania pora nadeszła. Uwolnienie, uwolnienie. Wspiera cię cały wszechświat. Wszystko sprzyja twojej intencji.
To czas wglądu w siebie. Patrzysz z perspektywy źródła, z perspektywy wieczności. To pozwala zrobić porządki. Oddychaj spokojnie. Oddychaj.
Wychodzisz z tego, co w umyśle. Zanurzasz się w czuciu, rozpuszczasz to, co ci nie służy. Oddychaj spokojnie. Teraz w świetle źródła decydujesz, to ty wybierasz, ty masz moc, aby żyć tak, jak chcesz. Transformujesz wszystko w miłość.
Podświadomość się odzywa, do świadomości wypływa, by rozpoznać i uwolnić z wnętrza. Oddychaj spokojnie. Pozwól sobie uwolnić i oddać do źródła to, co ci ciążyło. Możesz wszystko. Jesteś wspierana, wspierany przez wieczne życie, przez źródło.
To dzieje się teraz.
Uwalniasz ze swojego ciała i swojej wiecznej przestrzeni ciężar, którego już nie potrzebujesz. Uwalniasz wszystko, co jest z tym związane. Uwalniasz i oddajesz do źródła schematy, programy, przekonania, więzy, splątania, wzorce karmiczne.
Rodowe umowy, kontrakty, które kontrolę trzymały nad tobą.
Uwalniasz i już nie pamiętasz, tego nie ma.
Ty po prostu jesteś wolna, wolny.
Pozwalasz sobie ufać, pozwalasz sobie uwolnić wszystko, co nie jest w tobie miłością. Źródło przemienia to wszystko w światło i miłość.
Jesteś wolna. Jesteś wolny. Poczuj tę lekkość.
Wybrałaś, wybrałeś czuć wolność. Wybrałaś, wybrałeś kochać prawdziwie. Przytul siebie.
Ty, istota mocy i radości, co wybrała szczęście.
Płyniesz dobrem, co jest aksamitem. Z radością witasz to, co z ciebie wypływa. Masz moc, transformujesz w światło, miłością wypełniasz.
Siebie witasz miłością.
Wyobraź sobie strumień złoto-białego światła, które płynie od źródła.
To światło Stwórcy wszelkiego stworzenia. Źródło wypełnia teraz światłem zwolnione miejsca w twoim ciele. Miłość wypełnia każdą przestrzeń.
To czas mocy wspierany ze źródła.
Oddychaj spokojnie.
Jesteś skąpana, skąpany w świetle i miłości. Dokonało się, dokonało się, dokonało się.
To energia wglądu i transformacji.
Czujesz lekkość w swym sercu.
Jesteś sobą.
Jesteś.
To twój powrót do źródła esencji siebie, do twojej prawdziwej natury.
Co z miłości pochodzi. Jesteś miłością. Stajesz w swojej mocy z wszechświatem u boku. Ufasz. Pozwalasz sobie stać się tym, Kim jesteś naprawdę?
Jesteś światłem.
Jesteś miłością. Jesteś mocą.
Wszechświat cię wspiera zawsze.
Poczuj, jak źródło otula cię miłością. Otula, otula. Wspiera zawsze w twojej drodze.
Dokonało się.
Czujesz wolność.
Jesteś polona. Wolny.
Dokonało się, dokonało się, dokonało się. Dżonką jesteś.